Nie, dobra, słuchajcie, ja już nie dam rady.
Stary, co ty robisz?
Nie odwalaj, 5 koła masz, stary, do wygrania.
Nie wychodź!
Bez przesady. Co ty robisz, stary, nie!
5000!
Ja już tutaj nie wytrzymam!
Hej, siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj zrobimy sobie challenge. Kto ostatni wyjdzie z basenu na balkonie, wygrywa 5000 zł. Jak sami widzicie, mamy dzisiaj 5000 zł w gotówce i będzie to wygrana dla osoby, która faktycznie wyjdzie jako ostatnia z basenu. A nie, taką 500 wygrać albo taką 200, stówkę, no w każdym razie na pewno duże siano. I dzisiaj ze mną Maciek oraz Wojan, siemaneczko, leczko, yo!
Siemano!
Maciek będzie nas nadzorował, będzie nagrywał, będzie nam pomagał.
A ja wygram 5000 złotych.
A właśnie chciałem powiedzieć, że ja będę rywalizował z Wojanem i on raczej nie ma żadnych szans.
No mi się wydaje, że ma całkiem spore. Patrz.
Ja już jestem gotowy, nawet mam czapkę, która mnie osłoni od słońca, więc mam już tutaj przewagę.
Ej, on jest lepiej przygotowany, ale ja też mam kąpielówki, kurczę, co jest grane?
Ten challenge to był mój pomysł, dlatego ja ufundowałem chłopakom nagrodę, także dawaj to, gościu, ja będę nadzorował was.
Jak sami widzicie, na naszym balkonie znajduje się basen, który robiliśmy ostatnio w odcinku. Jest on naprawdę przepotężny, sam balkon jest duży. I póki co się nie zawalił, a myślałem, że się może zawalić, więc i tak jest w porządku. Zaraz się tam przeniesiemy, będziemy wchodzić do basenu i po prostu kto pierwszy z jego wyjdzie, czy ja, czy Wojan, ten przegrywa, tak? Ten, kto zostanie ostatni, dostaje 5000 złotych.
5000!
Rozumiesz, jaka to stawka? 5 koła!
Co ja mogę zrobić z tymi pieniędzmi, to nawet sobie nie wyobrażacie. Na przykład kupię dom Abry.
Kupić 100 basenów. Kupić 100 basenów na balkon. Genialne, genialne, genialne.
Dobry pomysł, zostawiać.
Nie mam pojęcia, jak długo będziemy w stanie wytrzymać na tak strasznie silnym słońcu. Są jakieś 33 stopnie, więc naprawdę jest no niesamowicie gorąco. Wojtek ma czapkę, ja jeszcze nie, ale Maciek mi przyniesie czapkę, to na pewno, bo ja muszę wygrać.
Nie, nie, Maciek nie może pomagać, ja sobie ją sam załatwiłem.
Jak nie?
Ale stary, wiesz co, czapka w takim słońcu naprawdę jest potrzebna, więc chyba moją dam.
On pomaga właśnie, stary. Da mi czapkę ten...
No ale on powinien sobie załatwić sam.
Aktualnie jest godzina 9:42 i zaraz zaczynamy nasze wyzwanie. Godzina 10 jest idealna na to, by wskoczyć do lodowatego basenu, kiedy naprawdę jest strasznie, strasznie ciepło.
Jest tak gorąco, że teraz skok do takiego basenu to jest coś pięknego.
O godzinie 10 zaczynamy nasz challenge, więc teraz przenosimy się na balkon, pokażemy wam, jak to wygląda, jeśli jeszcze nie wiecie. 2,5 tysiąca litrów wody w basenie na balkonie. Ja bym nie chciał tam siedzieć przez kilka godzin, bo naprawdę jak to się zawali, to będzie jakaś masakra. Dobra, lecimy tam, chodź, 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 chodź. Tak właśnie prezentuje się nasz basen, jest naprawdę mega, mega spoko opcją na wakacje. Jak sami widzicie, no po prostu idealna pogoda na to, by się pobawić w basenie, gościu. Elo. Taką rybkę tutaj mam, o. Elo. Mamy tutaj bramkę do piłki wodnej, piłeczkę, piłkę plażową, makarony, jakieś zwierzątka, więc na pewno nudzić się tutaj nie będziemy. Jeszcze mamy tu...
Nie, nasza piłka!
Gościu, leć teraz po tą piłkę, no. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie najlepszy challenge, słuchajcie, no tak wakacyjnie jeszcze tutaj chyba nie było. Za samo siedzenie w basenie możesz dostać 5000 złotych, rozumiesz to?
Tak, to mi się podoba jeszcze z flamingami, zobaczcie, jaki to jest piękny.
Ja bym normalnie chciał po prostu siedzieć w basenie, a jeśli mam jeszcze za to dostać 5 koła, no to nic tylko korzystać.
Na początku to wyzwanie może się wydawać naprawdę proste, no bo w zasadzie to jest przyjemność wskoczyć do takiego basenu, ale problemy zaczną się robić po kilku godzinach, jak na przykład będzie już ciemno.
Ja tutaj mogę naprawdę przez 2 tygodnie siedzieć, serio.
Ej, no co ty to?
Stary, w nocy chciałbyś tu siedzieć?
W sumie nie chciałbym tutaj siedzieć, jak on będzie mnie cały czas denerwował.
Ja tu wytrzymam do nocy, nawet do rana.
Lecimy z tematem, ale zanim to, jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj. Tam na dole jest ten przycisk, na pewno wiesz, o który mi chodzi. Zaznacz także dzwoneczek, dlatego że szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19 i nie możecie tutaj Zabraknąć. Przypinam serduszka pierwszym komentarzom pod filmem, więc jeśli chcesz być jako pierwszy pod filmem, no to musisz zostawić suba i dzwonek. To jest chyba w miarę łatwe, nie? Zostaw.
30 tysięcy łapek i zrobimy coś jeszcze bardziej szalonego właśnie w te wakacje, ponieważ jest tak ciepło, że trzeba takie rzeczy robić.
Sezon wakacyjny zaczyna się na dobre, więc zostawiajcie łapeczki. A także obserwuj nas na Instagramach Abra, Ety, Maciek Podłoga Zdunikowski, Wojan Podłoga Official, bo tam jesteście ze wszystkim na bieżąco, nawet szybciej niż widzowie YouTube'owi. Tam stawiamy różne zdjęcia, różne stories. Pokazywaliśmy już basen, pokazywaliśmy to coś. Tamta zabawka też jest nawet fajna, dlatego po prostu Instagrama warto obserwować.
Dobra, chłopaki, właśnie wybiła 10, więc ładujcie się do tego basenu.
Dobra, dobra, Abra wjeżdża!
Co? Ale nie tak! Co?
O!
Wojtek go wrzucił.
Ej, ja nie chciałem jeszcze, zaczynam!
O!
Stary, ty też musisz wskakiwać szybko.
Dobra, dobra, wskakuję, elo, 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 elo.
Ej, stary, no bez jaj!
LOL! Ale naprawdę się zaczęło z grubej rury. Wojan, szanuję.
O, dlaczego wrzuciłeś mnie w skarpetkach?
Za dużo gadałeś, przecież on już tyle gadał, ludzie sami tego pewnie już chcieliście, co nie?
W ogóle w
Ej, no bez jaj, co za
całym ubraniu cię wrzucił.
Abra!
gość!
Ziomeczki, jak widzicie, jest 10:03, dlatego chłopaki elegancko i grzecznie siedzą w basenie.
Przestań!
No może nie do końca grzecznie, ale przynajmniej siedzą, ej. Ej, jak się bawicie?
Ej, jak on będzie się tak ze mną bawił, to ja nie wytrzymam tutaj nawet 20 minut.
To jest moja taktyka, ja muszę!
Ja tutaj wszystko nadzoruję i na to pozwalam akurat. Na takie denerwowanie się zabawkami to jest, myślę, w porządku. Jeżeli to tak dalej pójdzie, to ja nie jestem pewien, czy sam Stary, co ty robisz? Ej, nie chlap mnie, no ja mam kamerę przecież. Słuchaj, za takie coś masz u mnie minusa, a pamiętaj, że to ja nadzoruję ten challenge, wiesz co?
Tak, Abra ma już minusa.
Gościu, ja mam 5 koła, także uważaj, bo ty mnie naprawdę ochlapałeś, no słuchajcie.
Ale Maciek, pomogę ci, patrz, patrz, Maciek.
5 koła dostanie osoba, która
Tak!
Możesz dać już, możesz dać już.
zostanie tu jako ostatnia. No nie!
<laughs>
Nie, sorry Wojtek, tak łatwo nie ma.
Ale ja ci pomogłem, stary.
On mnie wrzucił ze skarpetkami, rozumiecie to?
On cię oblał.
To akurat, że cię wrzucił, było bardzo śmieszne, przyznaję.
Póki co ja mam same plusy, więc myślę, że to 5000 będzie na luzie.
No.
To ja nie wiem jak wy, idę normalnie sobie spać.
A proszę cię bardzo, jeżeli tylko Wojtek ci pozwoli.
Ja ci nie dam zasnąć, gościu, nie dam ci.
Nie, przestań, przestań!
<laughs>
Ej, naprawdę tutaj będzie się działo ostro. Jesteśmy pół godziny potem, chłopaki się troszkę uspokoili, więc ja postanowiłem, że wejdę do tego basenu, ale tylko nogami, żeby zobaczyć, jaką mają wodę. Ej, mogę się dołączyć?
Cześć Matio, chodź.
Zapraszamy. Ho, ho, ej, w ogóle widzów
Aha!
Chodź.
zapraszamy, chodźcie widzowie tutaj.
Aha, teraz tacy mili. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do basenu.
Zapraszam, zapraszam.
Ej, kozacka jest woda.
Ej, jest przekozacko, naprawdę.
Mam wielorybka, który pływa na flamingu.
Lol.
Lol, mam rybę.
Hello.
Słuchajcie, woda jest naprawdę kozacka, więc na razie pewnie myślicie, że to jest najprostszy challenge w waszym życiu, ale
Ej, to jest
No
mówię wam.
naprawdę przyjemnie.
bo jest najłatwiej na świecie.
Zobaczycie.
Jakby, jeśli to jest challenge, to ja lubię takie challenge.
Słuchajcie, zobaczycie za kilka godzin, jak będzie, serio.
Czaisz, że ja dostanę 5000 na 100% za to, że tutaj siedzę?
Ty! Ja mam czapkę, ty cały czas nie masz czapki, mam przewagę.
Właśnie, Abra, ty nie masz czapki, może...
Zaraz cię głowa zacznie boleć.
Ej, daj mi, tam, przyniosłem czapkę, weź mi daj czapkę.
No dobra, słuchajcie, muszę mu podać czapkę, ale ta woda jest tak przyjemna, że ja też nie chcę z niej wychodzić. W sumie, czemu ja nie biorę udziału w tym challenge'u?
Oddawaj pieniądze, psia!
Ej, dobra, zaczynają się bić, muszę uciekać.
Woda, stary!
W takim razie mam dla Abry czapkę, proszę cię bardzo, gościu, trzymaj, bo jednak
Siemka, byku.
Ej, lol, ciekawe jak wygląda Abra w czapce, jeszcze go nigdy nie widziałem w czapce.
bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ej. Ej, co? Ej, w sumie...
Ej, co?
Janusz!
Co jest nie tak?
Troszkę... No wyglądasz troszkę śmiesznie, ale w sumie myślałem, że będziesz gorzej wyglądał.
Co wam się nie podoba? Ja mam teraz czapkę, jestem teraz bezpieczny.
Stary.
Poduszka na to, żebym sobie nie spalił Karkuj, o fuck.
Ej, naprawdę, tak to można się wylegiwać.
Halo, Houston.
Ej,
Houston, mamy problem!
Sąsiedzie tam, jak tam?
co on robi? Lol, spadła mu czapka, spadła mu poduszka.
On...
Ej, teraz masz przynajmniej schłodzoną czapkę, no chyba idealnie. Słuchajcie, Wojtek podłapał patent od Abry, który został wymyślony przez przypadek.
O, ja! Ja miałem tak nagrzaną głowę, to działa.
Mamy już 10:48, więc jak widzicie, chłopaki już kawałek czasu tutaj po prostu siedzą w basenie, na balkonie. Nie rzucaj mnie, gościu, bo zaraz przegrasz to z automatu.
Kolejne minusy, kolejne minusy.
Co? Weź we mnie, nie rzucaj. Słuchajcie, basen jest naprawdę ogromny, do tego jeszcze oni ważą swoje i jeżeli oni się tak tutaj bawią, to naprawdę obciążenie jest spore. Ja mam nadzieję, że ten basen zaraz nie runie.
On jest nadal w skarpetkach.
Ej, czemu ty tego nie zdjąłeś, lol?
<laughs> Ej, serio.
Nie bij Wojana, nie bijcie się, słuchajcie. Oni się zachowują, jakby mieli 5 lat, naprawdę.
Ej, bez kitu, bawimy się, jakbyśmy mieli 5 lat, ale no musicie nas zrozumieć. Cała zima, było zimno, było brzydko. Teraz jest tak idealnie,
Tak.
No, chłopaki nie mogą się nacieszyć, ale ja Co ty robisz?
patrzcie na to. Gościu robi kałużę!
Ej, słuchajcie, tego dosyć.
O, tsunami!
LOL, przecież tam deszcz prawie pada.
Jak poleciało?
Jaki tam był plus na dole. Słuchajcie, chłopaki, ja mam tego dość. Nie mogę wytrzymać z wami, dlatego ja sobie uciekam na jakiś czas od was.
Gdzie ty to? Ej,
Wy tutaj siedźcie.
Nie, nie, zostajesz tu, zostajesz, zostajesz.
ale jak to?
Nie chlap mnie.
A jeśli ten balkon się załamie, to są 2,5 tony wagi plus my, to prawie 3 tony tu są, stary.
No co? Jeżeli on się załamie, to ja nie chcę tutaj być, dlatego słuchajcie, ja was zostawię na godzinę, dwie.
A która jest godzina? Która jest godzina? Ile już tu siedzimy?
No prawie godzinę siedzicie.
A on już wykitował, patrz, on już, o widzisz? Mhm.
Mi się wydaje, że trzyma się naprawdę dobrze, Wojtek. Słuchajcie, wy cały czas mnie chlapiecie, rzucacie czymś, bijecie makaronami. Ja od was uciekam. A, gościu, gościu. Dobra, uciekłem i wracamy za godzinę. Słuchajcie, ziomeczki, minęły jakieś 2 godziny, niestety nie mam telefonu, żeby wam to pokazać, ale oczywiście zaraz to zrobię. Jak widzicie, przygotowałem dla chłopaków banany i truskawki, ponieważ pomyślałem, że mogą być trochę głodni. Nie jest to dużo, ale wiecie, na takim słońcu naprawdę nie chce się jeść, więc jakbym dał im ryż z kurczakiem, to by pewnie odmówili, a tak to gościu zjedzą sobie smaczne truskawki, banany, no mam nadzieję, że po prostu to im pomoże. Tak jak mówiłem przed chwilą, jest 12:30, czyli minęły 2 godziny, tutaj są banany, są truskawki i lecimy do chłopaków. Słuchajcie, żyjecie w ogóle tutaj?
Hejka, ej, szczerze mówiąc jest genialnie. Ja naprawdę taki challenge
Jezu.
Naprawdę?
mogę robić codziennie, poważnie.
Ja mam taki chill, nie?
Ile my tutaj siedzimy? Tak z półtorej godziny mniej więcej, nie?
Nie no, mi się wydaje, że już trochę więcej, tak z dwie.
Ile my tutaj...
2,5 godziny, słuchajcie, tutaj siedzicie.
Co? Ej, to szybciej mija niż się wydaje.
No naprawdę, 2,5. Ale właśnie dlatego pomyślałem, że możecie być głodni, więc przyniosłem
No.
Tak.
wam małe co nieco, słuchajcie.
Ej, serio?
Woda, tak, woda tak wyciąga, no.
O!
Po bananie i jeszcze macie miskę truskawek, słuchajcie, możecie sobie zrobić coś takiego, że ona będzie pływać.
Ej, czy ona będzie pływać?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na żabkę. Na to.
Tak?
<laughs>
Ej, to pływa, naprawdę, słuchajcie.
Nie.
Nie! Nie wlewaj wody!
Truskawki. O nie, teraz będzie woda po truskawkach tutaj. To się utrzyma na kaczce?
O nie.
Słuchajcie, no kaczka chyba tego nie wytrzyma, ale banany, słuchajcie, macie mokre, wszystko fajnie. Pomyślałem, że takie jedzenie lekkie po prostu będzie fajne, co?
Banany.
Dobra, patrz.
O!
O gościu, tak to można żyć.
Czekaj, czy my mamy dostać pieniądze za to, że tu siedzimy?
Słuchajcie, no ten kto wygra, tylko jeden z was zostanie.
Właśnie, raczej ja.
Ale truskawki są jedzone, czyli miałem dobry pomysł, to fajnie, no bo po prostu naprawdę, jak jest takie słońce, to się nie chce jeść ryżu z kurczakiem, co nie?
Oj.
Serio, stary, ja wygram Kasę za to, że jem truskawki w basenie.
No nie bądź taki pewien, bo Wojtek radzi sobie równie dobrze.
Ty wygrasz? Gościu, ja już tutaj jestem od jakiegoś czasu i mogę jeszcze drugie tyle, trzecie tyle, ile mogę.
<laughs> Oni cały czas siebie oblewają, naprawdę, to się chyba im nie znudzi.
Ja już nie mam siły.
Słuchaj, bo ja znowu tutaj ucieknę i następnym razem tylko Wojtek dostanie jedzenie, jak będziesz mnie oblewał.
O, chcesz banana?
W sumie to chcę.
No to tobie nie dam, ale widzom mogę.
Łe.
Ej, to jest genialne, bo przez to banan się też trochę chłodzi, jak on tak pływa.
Jak wam zabraknie, to w sumie mogę jeszcze raz wam przynieść, no bo rzeczywiście jest tego mało, a siedzicie tutaj już długo. Okej, dobra, czyli Abrze po prostu nie przynoszę. Wojtek, jakieś zamówienia?
Jak to? Nie, nie, to moje, to ja je zjadam do końca.
Daj, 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 daj. To ja wygram ten challenge, Abra jest po prostu niemiły dla matki.
<laughs> Teraz będą się bili o truskawki. Słuchajcie, została ostatnia.
Nie, ona jest taka gorsza, to ja nie chcę. <laughs>
<laughs> Truskawka wpadła do basenu nam, ale i tak może jest do zjedzenia, także mam nadzieję, że smakowała. Cały czas się oblewają, naprawdę. Myślę, że moja decyzja o powrocie tutaj nie była najlepsza.
Wycisnę wodę z banana.
<laughs>
<laughs>
Tak, dawaj.
Nie no, nie psuj go, bo jeszcze go zjemy. Potem, słuchajcie, za jakieś 2 godziny będziemy głodni. W sumie już jesteśmy głodni, więc ja schowam sobie te dwa banany na czarną
No.
Ale jeden jest dla Wojana jak coś, słuchaj, musisz o tym pamiętać.
godzinę, a tobie daję mis. Nie ma takiej opcji.
Dawaj, dawaj!
Robimy powód!
Nie, stary, nie wylewaj tej wody.
No on tutaj ewidentnie chyba chce uruchomić Maćka. On musi dostać minusa kolejnego.
Jak to minusa?
Ej, słuchajcie, ja myślałem, że będę miał fajny pomysł na challenge, a naprawdę, słuchajcie, tutaj chyba mi jest najgorzej. Nie dość, że nie mogę się kąpać w basenie, to cały czas dostaję piłką, wodą. Co tu się dzieje, naprawdę? Słuchajcie, jak oni cały czas mnie rzucali, to może teraz ja w nich rzucę. Elo!
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, jeszcze tutaj mamy rybkę. Byk cię, gościu! I jeszcze rybką jakąś, siema! No zostaw mnie! Wow, co tu się dzieje?
Banany!
Słuchajcie, oni się rzucają bananami. No, sami widzicie, że naprawdę sezon wakacyjny tak na nas działa. Po prostu się zachowujemy jak pięciolatki.
Skoro Wojan nie chce bananów, to ja naprawdę schowam.
Nie, ja chcę, bo będzie smaczniejszy.
No dobra, jednego. Ja już mam naprawdę dość siedzenia z Wojanem, dlatego przyniosłem swój własny basen i zrobię swój basen.
Co ty robisz?
Będę miał basen w basenie, patrz.
Ej, co on robi? Basen w basenie?
Co?
O! <laughs> Stary, chyba to nie działa tak jak chciałeś.
Ej, to trochę działa!
<laughs> No taki genialny plan, no ale nie wypalił.
O co chodzi?
Sorry, gościu. Abrze ostatecznie udało się zająć miejsce w tym właśnie malutkim baseniku, a Wojan wziął sobie poduszkę.
Nie, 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 nie.
Okej, odwołuję, nie udało mu się. Ta poduszka jest chyba lepsza, co nie, Wojan?
O, jest lepsza, ale spokój trochę, co?
LOL! Cały...
Ja chcę sobie odpocząć!
LOL, naprawdę.
Popatrz mnie.
Co oni robią? Jak oni się zachowują? Ziomeczki, jak widzicie, chłopaki sobie wyśmienicie radzą, a ja naprawdę mam dosyć tego, że cały czas dostaję od nich piłką.
Nie od nich, tylko od Abry.
Swoje własne
W sumie masz rację, Wojan.
Ja jestem grzeczny.
akwarium. O.
Słuchajcie, tak jak mówiłem, no oni sobie radzą wręcz wyśmienicie, mają jedzenie, także ja ich zostawiam na kilka godzin i wrócę do was dopiero wieczorem. Słyszycie mnie, bo to jest ważne. Ich to nawet nie interesuje.
Co? Coś mówiłeś?
Słuchajcie, ja sobie idę, elo! Wow, ej, naprawdę.
Przestań!
Ja tego nie kontroluję, ja tego nie kontroluję. Co ty, gościu, uciekam!
Masz na to, masz na to.
Dobra, uciekamy stąd. Gra toczy się o wielką stawkę, bo 5000 to jest naprawdę ogromna kwota. Nie chcę jej stracić, no ale chłopaki radzą sobie naprawdę bardzo dobrze, więc ja ich zostawiam. Wracamy za kilka godzin, jak już będzie ciemno i nie będą tutaj wytrzymywać. No słuchajcie, naprawdę to co się tutaj dzieje, ja nie mam pojęcia, nawet nie wiem, jak to opisać.
Ja chcę spać.
Wszystkie chwyty dozwolone, tylko nie można siebie wypychać. Tylko tego nie można robić.
Jak to? Nie mogę go wypchnąć?
Wow.
Zamknę go, zamknę go.
Zamknij go tak, stary. <laughs> Chłopaki naprawdę dobrze się bawią, dlatego ja od nich uciekam, bo znowu mnie zaczną rzucać, znowu zaczną mnie chlapać. Łe, gościu! A!
Idź już sobie, elo.
Ziomeczki, jak widzicie, jest 20:12, także naprawdę kilka dobrych godzin minęło. Zresztą możecie zobaczyć po mnie, bo zdążyłem być u fryzjera. Ale nie w tym rzecz. Od kiedy zostawiłem chłopaków w basenie, po drugiej stronie domu minęło 7 godzin. To jest naprawdę mega dużo czasu. Jestem ciekawy, czy oni tam w ogóle jeszcze siedzą, czy wyszli, czy przeżyli, czy są głodni. Także słuchajcie, naprawdę śpieszymy się do nich szybko, bo ja szczerze mówiąc trochę zapomniałem o nich. No ale trudno, lecimy do nich. Bił do nas Sebek, który mnie właśnie nagrywał.
Siemano.
I teraz polecimy do nich i jeżeli coś będzie im trzeba, no to im pomożemy razem. Okej, dobra, jesteśmy u nich. Halo, halo ziomeczki!
Ej, ratunku, please.
Ku.
Ej, naprawdę jestem w szoku, że tu w ogóle jeszcze jesteście.
Ej, ile, która jest godzina? My nie mamy nawet telefonu. No nie wiem, 18?
No jest taki problem, słuchajcie, że minęło 7 godzin od kiedy was zostawiłem. Rozumiecie to?
Co?
Ej, czekaj, ile?
Jest po 20. 7 godzin minęło ponad.
Jestem tak głodny, nie?
Ej, jest po 20.
Daj tego banana, dobra, daj tego banana.
Nie, ja bym zjadł coś normalnego.
Ale mogliście je wziąć już.
No dobra, ale ja muszę cokolwiek zjeść, stary.
Ej, masakra.
Nie, mi się niedobrze zrobi, jak zjem teraz banana.
Słuchajcie, tyle godzin siedzieć w basenie, dlaczego wy nie wyszliście już?
Patrz, jak on wykituje zaraz, no.
A, Wojan, widać, że to mu nie służy.
Nie, nie.
Masz, Wojtuś, weź sobie dziamka.
Dziaba, dziaba.
<laughs> Masz obranego banana.
Nie.
Nie no, on nie chce jeść.
Nie, naprawdę. Ja bym sobie zjadł coś normalnego. Macie coś normalnego?
Mamy, ale mu nie damy, bo ja chcę wygrać 5 koła.
No, gościu, nie ma opcji, że wygrasz. W ogóle...
Ale słuchajcie, powiedzcie w ogóle, jak przeżyliście te 7 godzin. Co wy robiliście tyle czasu?
Ej, szczerze, było super lightowo, ale widzę, że mu niekoniecznie.
Jak super lightowo? To jest gra o 5 koła.
Nie, było fajnie, ale mi się już nie chce.
Jak to ci się nie chce, stary? 5000.
No 5000?
Ja tutaj mogę naprawdę przez tydzień, serio, przez tydzień mogę.
Mam jeszcze jedną taktykę na niego, po prostu wkurzanie go.
Dawaj. Aha, czyli przez 7 godzin to nie zadziałało, a teraz...
Przestań, jem banan, jem banan.
Ej, masakra, słuchajcie, wy tu siedzicie od 10, czyli już ponad 10 godzin. Rozumiecie
Nie.
Co?
to?
10 godzin?
10?
Ponad 10 godzin tu siedzicie.
Przesadzasz chyba. Ja nie mam jak sprawdzić zegarka, bo nawet...
Naprawdę, od... Ale stary, ja wiem, która jest godzina. Taki patent, żeby się nie znudzić, to zaczęli pływać, co prawda.
Pływaj!
Chłopaki, ścigajcie się dookoła.
Tak,
Tak, tak,
Tak!
tak!
tak.
Róbcie dookoła wyścig, słuchajcie. Podbijam stawkę o 1000 zł, ten kto wygra.
Zatrzymam go! Zatrzymam go!
Oj, sami widzicie, jak się chce, to się od razu pobudzili.
Ej, mam pytanie, czy ja mogę go wyrzucić?
Wow! Nie, stary, nie ma wyrzucania. Sebek, żyjesz?
Trochę zmokłem.
O lol, chłopaki, dajcie spokój.
Mam tarczę!
Też zaczyna padać, bo zmokłem.
A, tak?
Nie, nie, po prostu oni są naprawdę dzicy. Nie masz pojęcia, co się działo rano.
Siema, wariaci.
<laughs> Abra ma kolegę.
Weź tę piłkę ode mnie.
Ty, jak ty tak długo jeszcze planujesz być?
Wiesz co, no ja ci tak szczerze powiem, że nie wiem, no.
Ale tak serio, bo mi już jest trochę zimno.
No nie wiem, no jakby serio, naprawdę lajtowo bym powiedział, nie?
A tobie nie jest nic jakoś zimno od jakiegoś czasu?
Nie, zupełnie, ale wiesz co, bo to jest kwestia tego, że bluzka tamuje temperaturę.
Tak, on ma bluzkę, więc wiesz.
No, znaczy wiesz, to się tak wydaje, że...
Serio, to może mu pomagać trochę.
Ale serio, to akurat pomaga, no bo to jest zawsze odzież, nie?
Mi się wydaje, że od kiedy zaszło to słońce, mi naprawdę ostatnio zrobiło się trochę zimno.
Nie, jest zimno, jest, ale...
Lol. Ej, ale mówiłem wam, że to będzie cięższe niż się wydaje.
Aż mi się lekko głos załamuje.
Ej, dobra, bo chłopaki sobie siedzą, ale widzę, że Maciek dołączył do challenge'u.
Ja dołączyłem, słuchajcie, tu jest walka o 5000, także ja się przyłączam właśnie do walki.
Siema! Podcinamy go! Ej, daj mi 5 koła, patrz jaki on... Nie, on naprawdę jest w beznadziejnym stanie jest,
<laughs>
Nie, dlaczego?
serio.
Wojtek, jak ty się trzymasz w ogóle?
Stary, no mi się trochę zimno zrobiło, no szczerze.
Szczerze, no wygląda, ale raczej ciężko się trzymasz.
Ja zakładam czapę i jazda, nie?
Może wstanę i będzie lepiej.
Ej, ale czy ty wychodzisz, stary?
Nie, ja tylko sprawdzam. Ej, nie.
To jest pierwszy krok do wyjścia z basenu.
I to jest pierwszy krok. Ty, a może podejdziesz bliżej krawędzi, co, gościu?
Nie, jest gorzej, jest gorzej. Nie, ja wracam.
Dobra.
Ej, on jest mega podłamany, ale wiecie, w czym jest problem? Że tak, na bank byś wytrzymał jeszcze trochę, tylko że prawdopodobnie, no mi idzie trochę lepiej i ja mogę tutaj tydzień jakby spędzić, serio.
Nie, mi chodzi o to, że ja zawsze miałem problem właśnie jak byłem w wodzie, mi strasznie robiło się szybko zimno i chyba tak samo jest teraz.
Ziomeczki, sami widzieliście na początku, ile razy oni mnie oblewali, więc teraz...
Ale ja cię nie oblewałem, Macie.
W sumie racja, trzeba być fair, gościu, robimy wojnę.
To na razie, chłopaki, siema.
Łe, stary, zabierz mnie!
Ty no nie zama, a jak my stąd niby wyjdziemy, co?
Zabierz mnie, zabierz mnie! Wow, dobra, dzięki stary. Zamykamy ich, wracamy za 10 godzin. Dobra, jesteśmy kolejne 15 minut później i pójdziemy jeszcze raz zobaczyć do chłopaków, jak oni się trzymają, bo ostatnio naprawdę nie było kolorowo. Myślę, że Wojtek jak na razie przegrywa, bo Abra naprawdę jest w rewelacyjnej kondycji, dlatego lecimy razem z Sebkiem teraz do nich. Mam nadzieję, że oni tam w ogóle jeszcze są. Także dawaj, gościu, dawaj, dawaj, dawaj. O, gościu, lecimy do nich. Elo, otwieramy tutaj oczywiście. Siema. Siema, jesteśmy z powrotem.
Eluwa.
Ile znowu minęło czasu, tak?
No właśnie, bo już zimno jest.
15 minut.
15 minut.
Ej, zimno naprawdę jest.
Tylko 15 minut? Mi się to dłużyło już, od jakiegoś miesiąca tak czasu dłuży.
Tak. Ale co ty gadasz?
Mi to jest lajtowo, ale szczerze, my tak siedzimy, gadamy i nagle słyszę, a on takie, serio, on już dygocze totalnie, nie?
Nie gadaj, naprawdę?
Ej, poważnie, poważnie, gadamy, a on takie
Wow.
Nie no, bez przesady.
No tak było.
Stary, wiesz, to stary, tylko żebyś nie przesadził dla tej kasy, bo wiesz, jednak zdrowie najważniejsze.
No właśnie, dopóki było słońce, było zabawnie, ale teraz tak szczerze, no.
Ale ja wam mówiłem, wy się ze mnie śmialiście, że najprostsze.
W ogóle popatrz na siebie, jak ty wyglądasz, ty w ogóle nie jesteś zmęczony tym wszystkim.
Ej, ale poważnie, ja się bardzo dobrze bawię, naprawdę czekałem na to lato, serio.
Ja czuję, jakbym nie miał szans kompletnie już od jakiegoś czasu. Od jakiejś godziny się tutaj już męczę, a on sobie widzicie co robi.
Jest król, gościu, patrz, gramy w piłę, pum!
Ej, oni się cały czas bawią, stary, tylko nie we mnie.
No bo ja, nie ukrywajmy, już troszeczkę rozważam opcję wyjścia.
Drzwi otwarte, proszę wejść.
Nie, jakby dla mnie to jest coś takiego, że nie wyjdę stąd, jeśli coś mi nie odpalisz z tych 5000. Bo jeśli mam już walczyć, to chociaż o coś.
Aha, czyli on proponuje, żebym ja wygrał, ale żeby on coś dostał, co?
No bo słuchaj, ja już jestem tutaj tyle czasu, że jeżeli mam tutaj wyjść za nic, to ja nie wychodzę.
Stary, wiesz co?
5 zł.
5 złotych.
No co, jedna... No właśnie, tysięczna.
No ale gościu, to nie jest nawet złotówka za godzinę siedzenia tutaj.
Ma ktoś piątaka z was?
Ja nie mam nic niestety.
Ja mam. O, weź daj.
Masz piątaka? Ej, dobra, to odpal Wojtkowi piątkę i lecimy.
Piątkę masz. Śmiało, to dla ciebie za 10 godzin.
Ej, zniknęła.
<laughs> Jak to? Gdzie to jest?
Ej, gdzie ona jest?
Ej, nie, gdzie to
<laughs> Gdzie ona jest?
Ej, serio, gdzie ona jest?
No, dostałeś piątkę, zgubiłeś, to już jest twoja strata, Wojan.
O, mam. Jest! Ej, ty, ale za piątkę nie wyjdę. W sensie wiem, że śmiesznie cię to bawi, ale...
Dobra, odpalam ci 1000 złotych i wychodzisz.
1000?
1000 złotych.
Wow, 1000 zł, stary, za tak naprawdę poddanie się.
1000 złotych. Dobra, nie, dobra.
1000 złotych. Ale tą piątkę zwracasz.
Proszę.
Dobra, masz piątkę.
Za 1000 złotych wychodzę, tak?
Ty...
Nie, bo ja tutaj zostaję, no ile tutaj już siedzę?
Dobra, śmiało.
Abra, ty nie będziesz za to musiał dłużej siedzieć i walczyć z nimi.
Ale mi jest tutaj dobrze.
Stary, wygrałeś 4000, tak.
Dobra, możemy tak zrobić, możemy tak zrobić.
Dobra, jesteśmy ugadani. 1000 złotych.
Jesteśmy ugadani, tak stary, ale ja widzę, jak ty się męczysz.
No bo jednak no, siedzę tutaj już dosyć długo, no i żal mi tych 5000. No dobra, dostaję 1000, ale...
No.
Stary, cały czas masz szansę wygrać
Tylko że mi jest...
Rozchorujesz się, to może się skończyć źle,
5 koła.
No właśnie, mi już jest...
albo 1000, albo lecisz dalej. Ja wytrzymam długo.
Poza tym strasznie się zjarałem od tego słońca. Nie wiem, czy to widać, jestem
<laughs> Ej,
Tak, to
cały czerwony.
serio, to widać.
widać, naprawdę jesteś czerwony.
Jest jakaś masakra i wszystko mnie piecze.
Ej, ale ja też mam, patrz.
Ej, serio, jak wy się mogliście tu spalić?
No od takiego słońca?
10.
Ty tutaj tylko co chwilę przychodziłeś, Maciek.
Dobra, ale w wodzie nie da się opalić.
Dobra, nie, ja naprawdę odpadam.
To może jednak gramy o 5000 dalej, nie?
Nie, stary, ja wychodzę.
Nie? Ej, odpadasz? Nie dawaj mu ręcznika, stary, nie dawaj, nie dawaj.
Dawaj! <laughs> Kończę to, gościu! Dawaj ręcznik, dalej! Dawaj ręcznik!
O, chyba mu zimno.
Wow.
Ziom nie mam.
Stary, przez 10 godzin tu siedział, no daj mu ręcznik.
Ale nie dam mu ręcznika, bo...
Oj, chyba komuś, no dobra, nie no, musisz wyjść, musisz.
Dobra, słuchajcie, wychodzę, Dobra, jestem.
O nie! Jeszcze jedna noga, wow, wyszedł.
Dobra, wygrałem.
Dawaj ręcznik, dawaj ręcznik, już!
No, wyszedł.
5 koła, a nie, tylko 4 koła.
4 koła wygrałeś, stary, zawsze lepiej to niż 1000.
Dalej, ręcznik jakiś, naprawdę jest mi strasznie zimno.
Jak widzicie, udało mi się wygrać, jestem naprawdę mega podjarany wakacyjnym sezonem i serio, mogę tutaj spędzić jeszcze więcej czasu. 30 tysięcy łapek w górę zagwarantuję kolejny taki odcinek, więc już teraz zostawiajcie łapeczkę. Serio, 30 koła i zrobimy coś jeszcze bardziej zwariowanego z basenem na balkonie, albo bez basenu, albo bez balkonu. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj, dlatego że szalone odcinki są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19. Zaznacz dzwoneczek także, żeby dostawać serduszka w komentarzach, żeby być jako pierwszy na filmie, to jest bardzo ważne, mordo! Musisz zostawić suba, znaczy byłoby miło. Wpadajcie na nasze Instagramy, Abra Ety, Maciek Podłoga Zdunikowski, Sebastian Podłoga Kraus i Wojan Official. Wszystko macie na ekranie w opisie, wpadajcie, bo to trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i pu!